Dzień dobry, witam na badaniu nerwu czaszkowego. Dzisiaj sprawdzimy sobie kilka kwestii. Zobaczymy, jak reagujesz na niektóre rzeczy. Mhm. Bez obaw. Wszystko powinno być ok. Pozwól tylko, że założę sobie rękawiczki. Dla celu higieny po prostu, rozumiesz? Dobrze. Okej, no to co? Mam tutaj swoje przyrządy. Na początek może powiedz mi coś o sobie. Jak się nazywasz? Mhm. Jak masz na, na ten? Ile masz lat? Okej. Palisz? Pijesz? A może Harry Potter? Okej. W porządku. To było tylko takie delikatne pytanie. Śmiesznawe. Hihi. Dobra, na rozluźnienie atmosfery. Jeszcze tylko parę notatek. Jak się dzisiaj czujesz? Jakieś choroby w rodzinie? Okej. Tak wiem, piszę szybko, ale tak czy inaczej to są tylko szlaczki i kropeczki, no bo lekarze nie piszą inaczej, prawda? Czy poważnie chorowałeś w przeszłości? Okej. Czy bierzesz jakieś leki? Na cokolwiek? Czy w rodzinie występują jakieś choroby przewlekłe? Czy ty cierpisz na jakąś chorobę przewlekłą, o której wiesz? Okej. Kiedy ostatnio się badałeś? Takie gruntowne badanie. Od góry do dołu. Trzeba się badać. Okej. Stolec był dzisiaj? No, odpowiedz. Co taki zaskoczony? Pytam z ciekawości. O, nie ma znaczenia tak naprawdę. Lubię wiedzieć. Okej. Pytania mamy prawie z głowy. Dobrze. Czy oddajesz krew? Jeżeli jesteś zdrowy, to polecam. Fajnie jest pomagać.
Ok. Dobra, wszystko na pierwszy rzut oka wydaje się w porządku. Jeśli chodzi oczywiście o wygląd, na... chodzi mi o stan zdrowia. Ok, dobra. Notatki mamy. Pyk, ok, tutaj mam światełko od latarki. Mam też mocniejsze, ale nie będę cię oślepiał dzisiaj. E, proszę cię, spójrz tutaj, dokładnie tutaj i samymi oczami, nie ruszaj głową, tylko oczami podążaj za światłem latarki, ok? Super, no to jedziemy. Nie? Tutaj patrz, nie patrz mi na palec. Mam cię. Ok, jeszcze raz. Ok. Ok, teraz spójrz na mój nos. Patrz na mój nos ciągle. Ok. Ciągle patrz na mój nos. Nadal patrz na mój nos. Nigdzie indziej, tylko na mój nos. Wiem, że nie jest ładny, ale patrz. Ok, i jeszcze raz zakryję jedno oko. I drugie oko. Ok, teraz zasłonię ci oczy. Wezmę rękę i jak tylko znajdziesz światło latarki, to na nie spójrz, ok? Dobra, jedziemy. Ok. Chcę sprawdzić, jak twoje źrenice reagują na zmianę światła. Ok. Ok, dobra. Ok. Wszystko w porządku? Ile widzisz palcy? Ok. Teraz, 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 teraz. Ok. I jeszcze raz. Ile widzisz palcy? Ok. Teraz, ok. Teraz, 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 teraz. Ok. Tak samo tutaj. Ile widzisz palcy? Teraz, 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 teraz. Ok. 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 Jeszcze tylko zerknę w twoje oczy. Nie bój się. Mhm.
Mhm, okej. Wszystko wydaje się w porządku tutaj. Mam tutaj pędzelek. Z jednej strony jest włosie, z drugiej jest dosyć ostra końcówka. Chciałbym, żebyś powiedział mi, którą częścią będę cię dotykał, czy ostrą, czy tym, czy tymi włoskami, ok? Dobra, no to zaczynamy po twarzy, ok? Możesz zamknąć oczy, dobra. Ok. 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 Ok, dobrze. Ok. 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 Świetnie, jeszcze trochę. Ok. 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 Dobra. Super. Super. Możesz otworzyć oczy. Przetestujemy sobie teraz twoje zapachy. W sensie twój zmysł węchu. Nie twoje zapachy, bo okej, nie śmierdzisz, także było kąpanie. Fajnie. Yy, mam tutaj cztery zapachy. Twoim zadaniem jest powiedzieć mi, jaki czujesz zapach, ok? Zamknij oczy. Dobra. Ok, jedziemy. Pierwszy zapach. Jaki czujesz zapach? Dobrze, ok. Świetnie. Kolejny zapach. Jaki czujesz zapach? Super. I teraz. Ok. Świetnie. I teraz jeszcze chwilkę. Muszę go tylko uaktywnić. I teraz. Super. Świetnie. Ok. Zamknij oczy. Zamknij oczy, proszę cię, zamknij oczy. Ok. I teraz twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, przy którym uchu słyszysz dźwięk. Dobrze? Może być przy tym, a może być przy tym. Ok? Świetnie. Dobra. Zamknij oczy. Zamykaj. Ok. Jedziemy. Ok. Ok.
Ok. Ok. Super. Świetnie. Super. Świetnie. Świetnie, ok. Fajnie. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Teraz tak, twoim zadaniem, wrócimy tak jakby do poprzedniego, do pierwszego zadania. Teraz twoim zadaniem będzie spojrzeć znowu na mój nos i powiedzieć mi, patrzeć na mój nos i powiedzieć mi, w którym momencie przestaniesz widzieć palce, ok? Sprawdzimy sobie twoją, twój wzrok, jak, jak szeroko on sięga, dobrze? Ok, dobra, jedziemy. Ok. Świetnie. Super. Ok. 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 Świetnie. Sprawdzimy sobie twoje rozpoznawanie kolorów. Z tej palety tutaj wskażę ci jeden kolor. Twoim zadaniem jest jak najszybciej odpowiedzieć mi, co to za kolor, ok? Ok, świetnie. No to lecimy. Uwaga, wybieram kolor. Ten. Super. Jeszcze raz. Wybieram kolor. Ten. Ten tu. Świetnie. Ten. Ok, dobra. Parę notatek. Ok. Ok. Zamknij teraz jeszcze raz oczy i będę teraz tą ostrzejszą końcówką pędzla dotykał twoją głowę w pewnych miejscach. I twoim zadaniem będzie określić mi, czy to jest z lewej, z prawej, bliżej czoła, czy bliżej karku, ok? Czy może na środku, gdzieś na górze, w porządku? Ok. No to zamykaj oczy i zaczynamy. Ok. Ok. Świetnie.
Super. Super. Doskonale. Super. Ok. Jak już tak jesteśmy, to jeszcze tylko sobie zerknę na twoją głowę. Mam tutaj małe szczypczyki. Przejrzę sobie tylko, czy wszystko jest w porządku z twoją skórą głowy, ok? Też mogę to zrobić przy okazji. Jak znajdę jakieś nieścisłości, to dam ci znać i uderz się do dermatologa, co? Super. To jest taki gratis, także spokojnie. Że tak zażartuję za friko. Okej. Okej, tutaj wygląda wszystko w porządku. Okej, tu też. Okej. Wydaje się, że wszystko jest w porządku. Włosy są zdrowe. Nie ma oznak wszy. Skóra głowy wydaje się w porządku. No nie wydaje się, jest w porządku. Okej, i otwieraj oczy. Super. Dobra, jeszcze chwilkę. Okej. Bierzesz jakieś witaminy? Nie, no to super, ja mam tutaj. Nie, nie, super, ja mam tutaj przy okazji witaminy. Słuchaj. Cynk i magnez, witamina D trzy. Naprawdę bardzo ważne jest, żebyś je brał. Przydadzą się tobie. Jesz dużo warzyw. Trzeba czasami uzupełnić witaminy. Także polecam ci te. Wypiszę ci je na receptę. Oczywiście no nie potrzebuję recepty, ale wypiszę ci, żebyś wiedział, co, co wykupić. Ok, dobra. Po jednej kapsułce dziennie. Mhm. Tak.
Dobra, super. Wypiszę ci tylko tutaj, że ci je zapisałem, żeby wiedzieć na, na kolejne badanie. Ok. Mam tutaj te wyniki, dam ci też skierowanie na badanie krwi przy okazji. I z tymi wynikami udasz się do lekarza rodzinnego, ok? Super. Świetnie. Ode mnie to by było tyle. Tak, wszystkiego dobrego życzę. Cześć, trzymaj się. Na razie.